Gratuluję, Jakub, e, mistrzostwo zdobyte. Na pewno e, z, taką, e, z takim celem tutaj jechałeś, prawda?
Tak, no był to ciężki rok, ale wiadomo, Mistrzostwa Polski gdzieś tam na końcu i to też jest na, nasz cel, który, który trzeba powstrzymywać cały czas, nie?
Jak ocenisz cały turniej, wszystkie walki, które stoczyłeś?
No, turniej by, były w roku cięższe walki, wiadomo, gdzieś tam z, z zawodnikami z zagranicy, ale do każdej walki trzeba się po, przyłożyć i wiadomo, oddać szacunek rywalowi. Walki, jest to końcówka roku, wszyscy jesteśmy też już zmęczeni tymi walkami trochę, ale wiadomo, trzeba było się przyłożyć, cały czas być w treningu i walki, myślę, na dobrym poziomie.
Walka finałowa, no to nauczyłeś trochę boksu młodszego kolegę.
No wiadomo, każdy chce wygrać, ale cały czas trzeba trzymać swój poziom. Na ten, na ten czas ja jestem jeszcze numerem jeden i tak bym chciał, żeby cały czas było.
Jakbyś miał podsumować cały rok sportowo, jaki on był dla Ciebie?
Ciężki rok, zaczęliśmy współpracować z trenerem Bartnikiem, uważam, że, że, że bardzo dobrze nam to poszło. Gdzieś tam ten medal Mistrzostw Europy wzniósł jeszcze bardziej na wyżyny, uważam, mój boks. No i końcówka roku, teraz jeszcze było, trzeba było trzymać poziom do końca i teraz troszeczkę odpoczynku i od nowego roku zaczynamy dalej.
Gratuluję jeszcze raz i w takim razie do zobaczenia na ringu.
Dziękuję.